Księga Izajasza, rozdział trzeci.
Bo oto Pan, Pan zastępów, zabierze Jeruzalemowi i Judzie podporę i laskę, wszelką pomoc w chlebie i wszelką pomoc w wodzie, bohatera i wojownika, sędziego i proroka, zarówno wieszczka, jak i starszego, dowódcę pięćdziesiątki i męża poważnego, i radcę i przemyślnego zamawiacza i czarownika.
Izajasz zapowiada tutaj klęski, jakie Bóg spuści na królestwo Judy. Do tej pory wspomagał to państwo, był jego podporą i, i laską, ale to się zmienia. Izajasz zapowiada nieurodzaj, brak wody. Być może nastąpi wkrótce zmiana klimatu. Zapowiada też, że to państwo nie będzie już miało dzielnych wojowników i nie będzie też miało mądrych przywódców. Nawet nie będzie miało przemyślnych czarowników. Chociaż są to ludzie wrodzy Bogu, to niekiedy bywają rozumni, inteligentni, ale nawet takich ludzi zabraknie w tym państwie.
I da im chłopców na zwierzchników, a dzieciny będą nad nimi panować.
Zamiast mądrych przywódców władzę obejmą ludzie niepoważni, chłopcy i dzieciny, czyli tacy, którzy są jeszcze głupi, nie potrafią rozróżnić, co jest ważne, a co nieważne i nie potrafią poważnie postępować.
Ludzie będą się wzajemnie gnębić, każdy swego bliźniego. Chłopiec porwie się na starca, a nikczemnik na poważanego.
Te złe rządy spowodują powszechną wrogość między mieszkańcami Judei.
A gdy ktoś złapie swego brata w domu swego ojca, mówiąc: masz płaszcz, więc bądź naszym wodzem, a te ruiny niech znajdą się pod twoją władzą, tamten odpowie w owym dniu: nie chcę być lekarzem, nie ma w moim domu ani chleba, ani płaszcza, nie ustanawiajcie mnie wodzem ludu.
Ludzie odpowiedzialni nie będą chcieli przejmować władzy, ponieważ będą mieli ogromne kłopoty z utrzymaniem swojej własnej rodziny.
Bo Jeruzalem się chwieje, a Juda upada, gdyż ich język i uczynki są przeciwko Panu, aby urągać pełnym chwały Jego oczom.
Ten upadek Judy i Jerozolimy wynika z tego, że mieszkańcy Judy zwrócili się przeciwko Bogu, że otwarcie przekraczają Jego prawa, łamią Jego nakazy.
Zuchwałe ich oblicze świadczy przeciwko nim, A o swoim grzechu mówią bez osłonek jak Sodomczycy. Nie ukrywają go. Biada ich duszy, gdyż sami zgotowali sobie nieszczęście.
Podobnie jak mieszkańcy Sodomy nie wstydzili się swojego zboczenia, tak mieszkańcy Judy nie wstydzą się swoich grzechów, mówią o nich otwarcie.
Szczęśliwy sprawiedliwy, gdyż dobrze mu się powiedzie, bo owoc uczynków swoich będzie spożywać. Biada bezbożnemu, źle mu się powiedzie, bo według uczynków jego rąk odpłacą.
Bóg odpłaca w zależności od uczynków człowiekowi i to, co spotka Judę, będzie właśnie taką odpłatą.
Ludu mój, jego ciemiężcami są dzieci i kobiety nim rządzą. Ludu mój, twoi wodzowie to zwodziciele. Wypaczyli drogi, którymi masz chodzić.
Izajasz widzi stan swojego narodu w taki sposób, że rządzą nim ludzie nieodpowiedzialni i są to oszuści, którzy zwodzą własny naród.
Pan stanął do rozprawy. Stoi już, aby sądzić ludy. Pan przychodzi na sąd przeciwko starszym swojego ludu i jego książętom. To wy zniszczyliście winnice. Mienie zagrabione ubogiemu jest w waszych domach. Co wam przyjdzie z tego, że depczecie mój lud, a oblicza ubogich ciemiężycie, mówi Pan, Pan zastępów.
Ma pretensje do warstwy rządzącej Królestwa Judzkiego. Są to ludzie, którzy gnębią własny naród, którzy, go, którzy okradają ubogich i na różne sposoby ich ciemiężą.
Rzekł także Pan, ponieważ córki syjońskie wynoszą się i chodzą dumnie z wyciągniętą szyją i uwodzicielsko zerkają, chodząc drobnymi kroczkami i pobrzękując łańcuszkami na swoich nogach, dlatego Pan sprawi, że wyłysieją głowy córek syjońskich i Pan odsłoni ich czoła.
Kobiety tych przywódców ludu no, są dobrze ubrane, żyją w dobrych warunkach i z tego powodu też wzbiły się w pychę. Izajasz zapowiedział, że Bóg odbierze im to, co napełnia ich radością. Przede wszystkim sprawi, że przestaną tak ładnie wyglądać, nawet wyłysieją.
W owym dniu usunie Pan ozdobę, sprzączki i diademy i półksiężyce, kolczyki, naramienniki i zasłony, zawoje i łańcuszki, i wspaniałe przepaski, flakoniki i amulety, pierścionki i kolczyki do nosów, odświętne szaty i płaszcze, okrycia i torebki, lusterka i koszulki, zawoje i zasłony.
I zamiast woni będzie smród, zamiast pasa sznur, zamiast loków łysina, a zamiast bogatej szaty obcisły wór, zamiast piękna hańbiące piętno.
Izajasz zapowiada czasy, kiedy te wszystkie ozdoby, cała biżuteria i kosmetyki i piękne stroje przepadną i kobiety te pójdą do niewoli. Tam będzie smród, będą sznury, będzie wór zamiast szaty i piętno, być może wypalane nawet rozpalonym żelazem.
Twoi wojownicy padną od miecza, a twoi rycerze w walce. I jęk i płacz zagoszczą w jej bramach, ogołocona siedzieć będzie na ziemi.
No zanim zaczną się wysiedlenia, będzie wojna i ta wojna skończy się klęską. Wojownicy judzcy poniosą wielkie straty, bardzo wielu z nich zginie. Zanim ich żony zostaną wysiedlone, będą po nich rozpaczały.
Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, Jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się.